Siema, z tej strony Golden, to jest nowa seria z Terrarii, tak kolejna. Bo był update do Terrarii, więc no postanowiłem no, nagrać. Terraria będzie to jakby drugi sezon Wojownika. W sensie no po prostu nie mogłem dokończyć tamtej serii, więc dokończymy tą na nowym update'cie. Będzie, myślę, według mnie dosyć ciekawe. I tam dużo update'ów weszło właśnie do Wojownika, na moje nieszczęście już Wojownika. A i też powiem wam, bo ogólnie też było update'y i dodali takie coś jak automatyczny ogień, który sobie odpaliłem. I na małych mieczach to jest naprawdę bardzo przydatne. Nie powiem. Więc no. A też będę... Mam nadzieję, że uda mi się tą serię dokończyć nie tak jak z innymi. I jak będzie Muchomor miał czas, to może jeszcze, jak ja będę miał czas, to może nagramy jeszcze z Team Fortressa odcinek. Bo ja lubię nagrywać ogólnie z Muchomorem. I no, ja już lecę, oczywiście ja lecę już wszystko kraść. Taka moja natura. Dzień dobry, przyszłem okraść. Znaczy co? Bierzemy wszystko. O, to już szkarłat, okej. Można wszystko wziąć i tak się to sprzeda. Wielki kufer też weźmiemy, przyda się. Bo nie chce mi się craftować. I tak no. Super mój zniszczony, zepsuty scroll. Okej. Woda. Dobra, ryzykuję.
Nic tam nie było, jak widziałem. Też dokończymy ten domek i myślę, że jeszcze pójdziemy sobie tam więcej poszukać, bo przydałaby się jakaś lepsza broń. Klasa wojownika, nie mogę używać broni, bo każdy to wie, o co chodzi, więc no. Myślę, że drewniany miecz zrobię. O, solidny drewniany miecz. No i tym się bije. Jakoś szczerze jestem fanem większych mieczy. Zjedzmy sobie może brzoskwinie. I też słyszałem, widziałem już tam trochę tego i wiem, że na pewno jest ta nowa ciecz, shimmer tak zwany. I się szczerze mam takie... Miałem takie dobra, ale co ten shimmer robi, ale okazało się, że on... No, Goblin będzie jakby już niestety pójdzie do w zapomnienie pewnie, bo w sensie pod względem tego zdobycia Zenita. Się stworzenia legendarnego Zenita. W sensie, bo wiecie, są te jakby enchanty, nie wiem jak to nazwać. Nie umiem, nie znam się. Więc no. W sensie, bo podobno słyszałem, że jak się, w sensie widziałem, że typ rzucał Zenit do wody, w sensie do tego shimmeru i po prostu cały Zenit już się rozpadał na tę część, na wszystkie resztę mieczy, nie? I podobno buffy do innych broni też dali. Boże, nie chcę miedzi. Nie wiem, tam coś chyba widzę, ale to są pewnie wazony tylko. I szczerze trochę gorzej mi się gra na Terrarii zwykłej, a nie na modach, bo tak. Dawno nie grałem, więc moje super skille, mój gaming w Terrarii będzie na pewno słaby. Myślę, że nic już tu nie znajdę. I pójdziemy w drugą stronę. Okej, jaskinia. Proszę. Dobra.
I szukamy skrzyni. Nie wiem, co mówić w sumie. I też Enter the Gungeon będzie zaliczę go pewnie do tych serii typu Isaac. Czyli to będzie seria taka, że czasami się pojawi na kanale odcinek. Więc to nie będzie taka ciągła seria jak w sensie Enter... Jak ciemno było. W sensie nie będzie taka ciągła. Biorę wszystko. Dobra, niech będzie. Odrzut nie jest aż taki zły. A lepsza broń mi się przyda. Jest ta broń jedna z tych bardziej na daleko. I jak pamiętam, można było to ulepszyć chyba pochodniami. To ulepszyć, żeby po prostu... Nic nie widzę. Więc no. O, świetlik. Świetliki się bardzo przydadzą. <laughs> Dawno nie dawno nie nagrywałem, Boże. To się dawno nie nagrywałem Terrarii. Chyba, że to przy kowadle można było zrobić. Nie wiem, chyba to ten kiścień można tylko zrobić przy kowadle. Dobra, to wykopiemy trochę. Moje budowanie się w ogóle nie zmieniło. Ja myślę, że coś spróbuję tam zrobić. I oczywiście będzie to, wiecie, typowa seria taka. Będę robił coś poza odcinkami, a jak znajdę już tego wędkarza, to będę u niego łowił jak potargany. Będę u niego ciągle łowił tak. Non stop, bo ja strasznie lubię. Opłaca się ogólnie według mnie robić te misje jego. Ja nie pamiętam, to było chyba 50 pochodni trzeba było zdobyć, żeby zrobić, żeby ten to skraftować, ale dokładnie nie pamiętam.
Chyba będzie trzeba serio kowadło. Mi się tak zdaje. Za niskie zrobiłem. I ogólnie to będzie mój gameplay z w ogóle grania w Terrarii, w którą bardzo dawno nie grałem. Teraz będzie noc, więc teraz będę pewnie polował na zombie. Więc no. Może ja jednak zamknę te... Nie wiem, co dawał ten pasek skrótów teraz, tak serio. Drzwi, światełko. I jest wszystko cacy. Postawimy skrzynię. Od razu zajął, wziął. Myślę, że to będzie typowy film godzinny. Pewnie też stworzę swoją super jakąś super bazę, w której będę craftował te wszystkie rzeczy i miał wszystkie materiały. Dajcie mi młotek. Jeszcze muszę zabrać trochę ziemi, żeby stworzyć te ściany. Ty, może będę miał już barwnikarza na początku. Na pewno chcę zwykłego merchanta, zwykłego sklepikarza, który da mi najzwyklejsze rzeczy. Czyli kowadło i hełm, który będzie mi świecił. Bo to mi się naprawdę przyda.
Też myślę, że nie wiem, coś jeszcze poza tym Team Fortressem, który mam zamiar nagrać dzisiaj. Już tam biją przewodnika. Ale ogólnie fajną broń w sumie trafiłem na początek. Tniemy drzewo. Stół warsztatowy żyjącego drewna. Postawimy krzesełko i poczekamy. W sumie zobaczę przy tym, przy czym się tworzy, bo wiem, że się da. A, 99 pochodni. Aha. To jednak nie wie. To muszę uzbierać. To ja polecę. O, teraz to zauważyłem. Wyposażenie. O, można mieć kilka wyposażeń. Ej, to nie jest takie złe. Ruda srebra tak wysoko. To się... Myślę, że oni... będzie niżej. Niezłe zrządzenie losu. Ile jeszcze tych pochodni? Jeszcze trochę.
Widzę slajma. Nie uciekaj, slajmie. O, już noc jest. Czekamy na zombie. Poczekamy sobie na zombie. I ogólnie co jeszcze chciałem powiedzieć? O, już idą. Jeszcze z pochodnią to jeszcze lepiej. Okej, mamy płonący kiścień. O, jeszcze demoniczny płonący kiścień. Mam podpalanie, nice. O, i mi ta broń świeci. Wow. A. Czyli tylko świeci, okej. I tak to jest według mnie lepsze. Bo jakoś niezbyt chciało mi się po prostu używać pochodni, a tak teraz mam broń, która jeszcze... A nie, jednak podpala, a to nie wiedziałem. Myślałem, że nie podpala, ale jednak podpala. Tak. I świeci, to jest też jeden plus. Już mamy jedno złoto. Jest git.
I też raz miałem taki bardzo fajny run z Enter the Gungeon. Jak udało mi się dojść na trzecie piętro, bo jestem tak słaby, że nie umiem na trzecie przejść, ale udało mi się. I ta rzecz nazywała się mikstura z ołowianej skóry i to dawało to, i to daje to, że jak jestem że jestem niezniszczalny i pociski wrogów się ode mnie odbijają i zadają wrogom dodatkowe obrażenia. To był genialny item, ale zginąłem na trzecim piętrze, bo mi się nie zdążyło to załadować. Więc no. Ogólnie fajny item, polecam. I też z takich rzeczy myślę, że pierwszym bossem to będzie Eye of Cthulhu. Tutaj. To też nie wiem. I też myślę, że zbierzemy to drewno, co tutaj będzie. Jeśli w ogóle są tu drzewa. Okej, okej. O, zombie slime, jak ja go tak nazywam. Jak ja go nazywam. Demoniczne oczy. Może jednak niby dziwne, że się w sumie nie spełnią wrogowie z szkarłatu. A nie, jednak się spełnią. Dobra. Na razie idzie dobrze, jeszcze nie umarłem. O, jest drzewo. Tnije, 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 tnije. Szkarłatnica, umieraj.
Dajcie mi zebrać to drewno. Okej. Rozumiem, nie chcecie mnie tu. Okej, tu jest już wiemy, że niezła okej. Myślałem, że już dostanę. Ej, kiście nie są jednak OP. Chwila zrobimy. O, przeskoczył skubaniec. Skubaniec przeskoczył to. Dobra broń do samoobrony ten kiścień. Dobrze, że go znalazłem. Lecimy. Szybko, zanim się cokolwiek zrespi. Nic nie widzę. Bierz to. Dobra, ruda żelaza. Może sobie postawmy to pochodnie, bo nic nie widzę. Jeszcze jak mi tu wpadnie jakiś potwór, to będzie dopiero cyrk. O, dużo mam bomb, to mogę pokorzystać. Okej, rozumiem, rozumiem. O. No i mi ukradli moje pieniądze. Długi ten czas respawnu. Nawet cała noc jeszcze nie minęła. Lecimy. Ja to zdobędę. Ile gwiazdy. Nie pamiętam, czy coś w oryginalnej Terrarii było coś gwiazd dla wojownika.
Lecimy szybko. Wziąć swojego grzybka. O, jest ten pełzacz. No co, nie umiesz wyjść? Aha. A jeszcze... Ej, oddawaj to. No ukradł mi, no. To jest tymi będą pieniądze ktoś, no. Ja i tak szczerze teraz wam powiem, ja strasznie Terrarię szanuję. Ja mam tak, jak robię serię z Terrarii, to mam takie... No dobra, będzie to może to samo. Ale czasami mam takie fajnie wrócić do fajnej gry. Czy nagrać, nie? Uporządkowałem sobie ekwipunek. Leci leci zombie. Teraz nie powinna się dynia spełnić na światach Terrarii, tak mi się coś zdaje, bo jest w sumie Halloween się zbliża w Terrarii Halloween. Może się tu jeszcze zbliżać. Bo nie wiem, kiedy się, do kiedy Halloween jakby się zaczyna w Terrarii. Okej. Idzie kolejna dwójka zombie, które chcą się spalić. Wybuchnij, wybuchnij. Dobra.
No nie idzie. Okej, na niego odrzut nie działa. Ej, ile tych zombie? Halo? Rozumiem, że to jest Terraria i tu ogólnie no to spawn, szybkość spawnienia się wrogów rośnie jak chora, ale bez przesady. To będzie dosyć śmieszny odcinek. Nie. Myślę, że będziemy kończyć ten odcinek, bo nie wiem, co tu nagrać tak szczerze, więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Może w następnym odcinku będziemy już klepać bossa. Nie wiem. Mam nadzieję, że wam się spodobało. No i cześć.